Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Minecrafta i z modami takimi. Tym, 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 tym. Nie użyję oczywiście wszystkich modów, no ale po prostu nagrywam odcinek z tych modów. Głównie to... A jeszcze was przepraszam za to, że nie będzie dźwięków z gry, no ale słuchawki mi się wypięły raz i przez to ten... I gra przestała mieć dźwięki, a nie chce mi się jej wyłączyć i włączać, więc za to was przepraszam. Ale dobra, dzisiaj chcę zbudować no ten, chcę kapsułę taką z monitorem i w której będę mógł mieć zwierzęta. I ona chyba będzie jakaś taka pewnie tylko niezbyt duża, ale taka wystarczająca. No nie, dobra, szkiełko i tak, i jakby co, 1.12.2 wersja. Więc pokazałem wam mody na starcie odcinka, i więc sobie możecie na Forge, ze strony z Forge coś tam pobrać, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale pobrać sobie możecie te mody z niej i czekajcie, powiem wam nawet. O, CurseForge. CurseForge. I to są wszystkie mody, które mam włączone. No, dobra. Poczekam, aż się załaduje i okej. No, i możecie sobie z CurseForge'a pobrać te mody i na 1.12.2 też wgrać. I w ogóle ten, no i Optifine'a też ja mam dodanego, jakby co. Ale dobra, chcę zbudować tą kapsułę, więc ona... Będziemy musieli takich specyficznych bloków użyć, które dają tlen, lecz one albo muszę mieć ich dużo, albo nie zawsze one działają, bo jak masz na przykład zbudowaną i tutaj masz takie coś, to już ci nie zadziała, bo jest air leak. No nie? I przez to no, wyciek powietrza. I to chyba też ma ograniczony rozmiar budowli. Ale to ja. Brother is jumping. No dobra, ja to chcę zrobić tak, żeby to było... No. W sumie, wiecie co? Zrobię wam cięcie. Żebyście nie musieli się męczyć. Cięcie. I kończymy. Dobra. Skończyliśmy już. Chciałabym tu postawić trawa. I postawimy sobie. Już do tego wam nie będę robić cięcia, żebyście oglądali. Bo to będzie szybkie.
Bro, tego nie załadowało? Ale smutek, dobra, to nie załadowało World Edita. Mech. No, słabo trochę, że nie załadowało World Edita, bo bym mógł zaznaczyć po jednej stronie bazy siekierką drewnianą i po drugiej też i wpisać potem dwa razy ta kreska set spacja grass podłoga block i bym miał już podłogę gotową. Ale smutek tak naprawdę, że nie załadowało World Edita. A i mam do was pytanie. Co myślicie o House Flipperze 2, że wychodzi? Bo dla mnie to ja nie mam pojęcia w ogóle, po co ludziom do życia jest dwójka, skoro jedynka już jest dobra. Ale jeżeli oni poprawią optymalizację, że jak masz zwierzęta, to ci nie będzie aż tak lagowało nawet z RTX 3060 i Intel Core i7 6700K, to będzie lepiej, bo ja mam taką konfigurację i mi tnie. Więc tik tak, a mam tylko z 5 zwierząt. Wcześniej miałem 11, było jeszcze gorzej. Tia. Ale to jak macie się zwierzęta, to tam wam wszystko wali się. Ale dobra, nie będę tu robić drzwi, bo nie wiem, jak to się zachowa. No spoko, mamy tutaj to. To ja tutaj drzewo postawię. No. Raz, dwa, trzy. Okej, dwa drzewa. Mączka kostna. Czy kiw, jak to się nazywa? Urośnij, urośnij. Trawa. No i tutaj po prostu będą tak zwierzęta. A w 1.12.2 były już pszczoły? I don't think so. Oj, nie ma raczej. Czułek. Cułek. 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 To na pewno jest pszczółka! Giń, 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 giń. Dobrze, okej. Okay. Blocks. Co tutaj mogę użyć do tlenu? Przeszukajmy sobie. Uszczelniony kabel aluminiowy. Zbieracz tlenu. Wymaga moc.
Detektor, uszczelniacz tlenu, kompresor tlenu, śluza powietrzna, kontroler śluzy powietrznej, zaawansowany panel słoneczny. Nie wiem, po co mi to wszystko. Nie wiem, co ja robię. Nie mam pojęcia naprawdę, co robię. Potrzebny jest do tego kabel, czy nie? Chociaż to przemyśleli.
Też ja nie wiem, co robię. Lecz powiem tyle, coś robię na pewno. I na pewno nie mam pojęcia, co to jest. Spoko. Będę, nie wiem, czasami zapominam jakby co gadać, ale dobra, <laughs> mamy energię, lecz i tak czy siak włożę tutaj baterię na dupie. <laughs> Nie wiem czemu, ale włożę. I nie mam pojęcia, jak ty chcesz się zasilić. Ale spoko. Tutaj wpierdzielimy to. Zapierniczymy to. Bańka jest białą teksturą. A, to po to to jest. Okej, dekompresor tlenu.
Dobra, teraz test eksperymentalny nie zadziała. A ty się dusisz czy nie? Dusi się krowa. Nie umiem w tą grę grać za bardzo, jak widzę. Dobra, ten. Ja nie pamiętam, jak to się robiło. Jak widzę, nie ma problemu z działaniem, ale nie pamiętam, co ja tutaj musiałem postawić.
Serio, nie pamiętam. Mhm. Dobra, sorry, że mamy nudny odcinek, naprawdę, ale nie umiem. Dobra, wracamy na planetę Ziemia. Mm. Nawet gadać mi się nie chce, no ręka mnie boli. Dźwięku nie ma z gry, nie chce mi się nic robić i jeszcze mi się chce spać. Nie wiem, co robić. To na kamerze nic dobrze nie wygląda nawet.
Świat. Start. Co to? Skrzynia. Gdzie to? Tam. Hi, hi, hi. Ale jestem gruby. No dobra, to zgaduję, że tak kończymy odcinek, bo ze F5 nie wyjdę. O, jednak nie. Jednak wylazłem z F5. No dobra, to pobudujmy jeszcze tutaj coś. I kończmy. Bo nie ma co robić. No tutaj pewnie nazwę jakoś, że jestem na księżycu, w Minecraft tytuł zrobię taki, albo nie wiem. No nie wiem. Jak to robić? Ja coś robię źle, czy nie? Tak. Ewidentnie coś odpieprzam, co nie ma prawa działać. Tak mi podpowiada mózg. I nauczę was jednej rzeczy. O Jezu, 21 minut filmu, no ja pierduję, ile to się będzie wrzucać. Jak macie te kreatywne, no to one są zwykle wolne. I to w piździu, ale patrzcie na to. Tutaj na dole widzicie ograniczone do 2, 4, 8 i macie aż do 256.
Poczekajcie, sprawdzę jedną rzecz. Proszę, załaduj się ty jeden walony gówniarzu. Let me see. I will forge create. 0,50. 0,65. Let me see something. Może to od Forge'a zależy? Jak to może niby od Forge'a zależeć? Później sobie to naprawię. Ale tak, możecie tutaj kluczem zmieniać prędkość tych silników. Tylko to trochę jest dziwne, jak ustawicie na 256 i chcecie zmienić. No to nie wiecie, na ile ustawiliście, bo jeżeli nie zapamiętacie, który to jest, to nie wiecie, jak ustawiliście, bo wam cofa do jednego. I patrzcie teraz. No. Takie efektywne, że aż nie wszystkie mogą pompy to robić, bo się już zapełniły. Takie to główienko efektywne. Mm. No. Brr. Są szybkie rury? Nie. Demon. To nawet nie powinno być w tym miejscu, to powinno gdzieś tu stać, co nie?
Oraz obok pompek wody. No dobra, to już koniec. Mam nadzieję, że wam się nie podobało. Nie no, nie mam pojęcia. Nie no, ja nawet się nie będę pytać, czy wam się podobało, bo to jest nudne. Czemu się obsydian pali? To jest nudny był odcinek dość i w ogóle, co nie? Nie wiem, możecie mi dać, nie wiem, jak chcecie, możecie mi dać suba, jak nie chcecie, nie zmuszam was. Napiszcie, co sądzicie o tym filmie, komentarz w opisie, znaczy napiszcie, już mi się mózg myli. Napiszcie w komentarzach, co o tym filmie sądzicie i co chcecie, żebym nagrał. No i tak, głównie to do widzenia wam, do widzenia i miłego dnia wam życzę. Tylko jeszcze sprawdzimy sobie to. Oj tak, olej. Czemu to wygląda jak jakaś wieża? A to jest tak naprawdę olej. Coś tutaj widzę. Nie wiem, czy wy to widzicie na tym, ale coś tam widać. To bloki są. Okej, wylecimy stąd. Dobra.
Nie, nie, nie wiem. No dobra. No dobra, no to do widzenia, widzowie. Pa. Do widzenia. Tak jak mówiłem, moja ulubiona kamera się popsuła. Okej, już nie. Tutaj łapeczka. Tutaj subscribe button. Tutaj baton, możecie go zjeść. Baton. Zjedzcie go. Ale tak, żeby był szary. Sayonara. Sayonara powiedziałem, OBS.